I zjeżdżamy na krypę, na pięterko. Czekaj, to będzie chyba piętro trzecie, kurde, najwyższy poziom. Już chyba wyżej mnie nie wrzucą, będę stał koło kapitana, bo jadę na pełnych aderach. Trzeba, kurde, trochę łapy podnieść do góry, żebyśmy nie zapierdzielili, panie, tutaj w ten rancik łapami, bo jesteśmy bardzo niscy. O, o, przejdzie. Pięknie przeszła Franca. Dobra, jedziemy dalej. Dawaj, kurę, wrzucaj bieg. Dawaj. Będziemy kręcić teraz, panie, manianę. Ciekawe, gdzie nas ustawią. A, kierunek włączy ojciec. O. Trzeba zawijkę zrobić, tak jak tutaj kolega. Się opierdzielić, zaraz nas pokażą, gdzie mamy zaparkować Francę. Czekaj, musimy się ustawić. Dobra. Pokazał nam, że mamy stanąć przy krawędzi. No, trzeba uważać, żeby naczepą nie pójść po rancie. Jedziemy dalej, kurde. A trzeba się jak najbliżej ustawić. A wyskoczy jakiś gość po prostu. Gość, ale fajnie, przy samym wyjściu będziemy stać, panie. Ja pierdzielę, dok piąty. Wszyscy będą chodzić, szukać swoich klamotów, a ja tylko hyc i już będę pan. <laughs> Czekaj, czekaj, bo tamtemu trąbili. A, mamy naczepę, na pewno będą kazali nam jeszcze podjechać. To podjedziemy jeszcze bliżej. Czy pokazuje tam chłopina, pokazuje? Dobra. Motor abstellen. Teraz trzeba jeszcze zrobić tylko informację na tacho, czyli pauza. Wprowadzamy teraz drukuj, miejsce poza zakresem prom, pociąg zapisano. No i świeci nam się 0,49, będziemy mieli na podjazd. No i już tam, o, miejsce zbioru, płyniemy Piotrusiem Panem. Pyk, motor abstellen. Heizung trzeba wyłączyć. Takie tam dziwne rzeczy. No i tyle tam. Tyle wyglądał wjazd na prom. See ya!